Halo, dzień dobry.
Isaac's mom heard a voice from above.
To znowu ja, zawiedziony ja.
Your son has
Bo miał być odcinek z samego rana, nie ten save. Miał być odcinek z samego rana z The Outer Worlds, a okazuje się, że premierę ma za około dziesięć godzin. Znaczy premierę, ten wczesny dostęp. Kto kupił edycję premium. I aż mi się płakać chce, bo specjalnie rano wstałem, żeby nagrać odcinek, jeden lub dwa, żeby być na premierę, a teraz się okazuje, że nie mogę być na premierę, bo będę w pracy. No i niestety ominie mnie pierwszy boom wrzucenia odcinka o dziewiętnastej. Wiem, że tam pewnie nikt nie czekał na to, ale ja bardzo czekałem, bardzo chciałem w to zagrać. Ale no niestety jest jak jest. Trzeba nagrać odcinek. No jak już wstałem, no to nagram. Zazwyczaj nie nagrywałem w piątek. O, technologii. Dawno nie miałem na laserze. Dobre, chociaż dobre podejście może się szykuje właśnie. Ale cóż pan zrobisz, jak nic pan nie zrobisz, tak? Niestety trzeba y, zamknąć to w sobie. <laughs> No kurde, taką miałem ochotę zagrać w tą grę. Specjalnie nastawiłem budzik, żeby wstać. I tak chciałem wstać później niż yy, mi mówił ChatGPT odnośnie premiery. Mam dwie bomby, może bym... Chociaż. O, ręcz, fajnie. A nie tak jak w tamtej, w tamtym ostatnim podejściu, że mieliśmy bazowego ręcza, nawet mniejszego, bo pigułę ręcz down dostałem. I całe podejście takie. No ale cóż pan zrobisz. Jezu, no tak mi jest przykro teraz, że nie mogę zagrać tą grę. Taki byłem nastawiony. A ja do dwudziestej w pracy. Potem zanim przyjdę, zanim coś zjem, no to i tak nie nagram tego odcinka przecież. A o dwudziestej to też się nie opłaca wstawiać. I znowu będę musiał wstać jutro rano, żeby nagrać odcinek z samego rana, żeby mieć go chociaż na rano. Ajajaj. No, puściłem. Znaczy kliknąłem, nie puściłem. Jeszcze coś mi wpadło do oka teraz, boli mnie oko. Jezu, okropny świat. Przepraszam. Muszę sobie wyciągnąć, bo to chyba rzęsa bardzo mnie denerwuje.
Aj, aj, aj. Czy wy też czekaliście na tą premierę? Żeby tak jak ja obejrzeć? Żeby tak jak ja nie obejrzeć, tylko żeby zagrać albo, albo obejrzeć. Tak myślałem, żeby nie zrobić jakiegoś streszczenia fabuły. Kurde. Jedynki, ale nie mam tego przygotowanego, a nie mam czasu na szukanie informacji, a nie chcę też czytać po prostu, nie wiem, z jakiejś strony Steam czy <laughs> czegoś, bo to nie ma sensu. Albo z jakiejś wiki. A nie pamiętam, bo to już dawno, dawno grałem. O, ale prawie obrwałem znowu. Dziwne, tyle, tyle kamieni. Nawet jednego z X-em, nie? Aż dziwne. Wczoraj nagrywałem ten odcinek i w sumie dobra. I oczywiście nie włączyłem sobie nie że mikrofonu, tylko tego, jak to się nazywa? Kontrolera od mikrofonu, miksera. No i miałem jakość samego mikrofonu bez, bez miksera. Ma, nie wiem, czy jest aż taka duża różnica pomiędzy dźwiękiem, no ale jednak po coś, po coś było płacone. Tu clubs.
Two of clubs.
Nie, nie to. To. Nie idziemy na Devil Room, idziemy na Angel Room, bo tu już byłem na, na Sheolu. Może się trafi w ostatnim tym, w ostatnim y, bossie przejście, a może nie. Zobaczymy. Dobra, jeden padł. O, ale prawie oberwałem. Prawie oberwałem. Niedobrze. Eee. Speeda bym chciał. I Tears Upa. Żeby chociaż odrobinę szybciej to ładować. Co tam u was? Jakie plany na weekend? Mm. Wsadźmy go. Nawet do sklepu można byłoby się przejść. Jakie macie plany na weekend? Ja jadę z moją żoną i z moim bratem. O, Tears Up, tak jak chciałem. O, I P K. Uuu, ale bym go wziął. Tylko musiałbym z daleka bić. Bo to takie wybuchy są.
Lubię I P K K, ale na zwykłym laserze, bo to wtedy taki zasięg mam duży. Albo jakąś odporność na wy wybuchy mieć, to też by było fajnie. Teraz bomb nie potrzebujemy. Pyromaniak albo host hat by się przydał. Żebym sam się, żebym nie pożałował tego. Żebym sam się nie zabił. O, dawaj, słuchajcie. Teraz to bije obrażenia. Nie dość, że I P K, nie dość, że Brimstone, to nie dość, że jeszcze e, technologii na tym. O, range up i to największy chyba, jaki można dostać. No dobra, to też nie jest nie wiadomo jak ogromny na, na Azazelu, ale jest spory. Ale nie dostaliśmy Angel Room, szkoda. Szkoda, szkoda. Do Curse Roomu sobie wejdziemy. Teleport? Teleport. Wiem, że i tak będę musiał podnieść ten. Bo dwie takie same. I Trisa on down. Full health. E, wiem, że będę musiał podnieść ten item, ale wolałbym mieć odporność na wybuchy. I wtedy go podnieść. Jakby oczywiście by się trafił. No. Nie jest powiedziane, że się trafi. Mhm. Ile tu on kasy rzuca? O, kolejna piątka. Stars. No, no to ja się przejdę. No kurde, no właśnie o to chodziło. Brother Bobby. Nie, Rotten Baby, co ja mówię, Brother Bobby. Idziemy do sklepu, oczywiście, że tak. Pierwszy sklep, do którego wszedłem. Jakby mogło być inaczej, że grid jest. Ojojoj. I na co mi te pieniądze, jak nie mogę na nic wydać? Chariot.
Daj mi. I tak, o, z nich muszę ten, te itemy powypłacać, żeby poodblokowywać też inne rzeczy. A, i odnośnie tej restauracji, no jedziemy do takiej restauracji, gdzie płacimy tam, nie, nie pamiętam ile, czterdzieści parę euro chyba. I tam w środku jest kilkanaście restauracji, no i oczywiście jemy ile chcemy za te kilkanaście euro. Yy. Jemy, jemy ile chcemy. O, już mam max tearsy? Serio? jeden trzydzieści trzy? Jemy yy, ile chcemy. Tam jest yy, jakiś steakhouse, włoska, makarony, tak fajnie, bo bierzesz sobie składniki, które chcesz i robią. I my byliśmy już z żoną parę razy. Teraz brat był, yy, został z psiakami naszymi. No i po prostu w ramach podziękowania go zabieramy tam. W ramach podziękowania go tam zabieramy. No bo nam pomógł bardzo, jak lecieliśmy do Polski. O, speed up, fajnie. Mogłem najpierw czempiona, ale dobra. Jestem wystarczająco szybki. Kurde, oberwałem. Ale dobra, mamy solchocika. Idziemy dalej. Nie, jednym hitem ich rozwalam. Jednym tym wybuchem. Znaczy, nie mówię bossa. O kurde, oberwałem. Szkoda, że hasza nie ma. Z takimi itemami to fajnie by było się z haszem zmierzyć. Dev. No i już się nie mogę. O, jeszcze Clicker's Head. Jezu, przecież mam teraz takie obrażenia. No nie no, dzisiaj Outer Worlds nie ma, <laughs> bo no, zostałem wprowadzony w błąd, ale przynajmniej itemy są. Pierwszy raz jestem naprawdę debilem. To, to nie pierwszy raz, ale jestem przepotężny. Jeszcze muchy. I ja. Lota. Płaćmy trochę pieniędzy. Może jakiś luck up. Może szans. O, Black Candle odblokowaliśmy. O, szansa na Angel Room wzrośnie. No i fajnie. No i fajnie. U, tą kartę to bym wziął. Tu będzie secret. Nie?
Tak myślałem właśnie, że tu będzie, ale zaskoczyło mnie tu, że jednak nie było. Tam w tym dużym pokoju gdzieś będzie ten super secret room pewnie. Ja mam takie obrażenia, a i tak nie zbiłem go na strzała. A myślałem, że zbiję. Lecimy. Chociaż na co mi ten strength? Przecież ja nie mam żadnych dużych bossów. No nie no, świnio! Oberwałem. Okropne to było. Ej! Dobra, bombkę trzeba tu postawić. O, Tears up, ale o, Soul Heart to ważniejsze. No ja mam max Tears już. Niedobrze. Tu nie będzie secret roomu. I z drugiej strony też nie. Otwórz mordę. The Tower. Bomb. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie ma tu nic. To jest range up. Ale to chyba, że po obrażeniach będę śluz zostawiał, że krew za sobą. O. Oczywiście nie ma nic ciekawego. Ciekawe, co za runa. Hagalaz. Rozwalanie kamieni. Dawaj, rozwalimy tutaj. Nie ma crawl space. O, nawet nie mam na H P upa. Ale czekaj, czy to jest ostatni sklep? Chyba tak. Dobra, Soul Hearta weźmiemy chociaż. Full życia będziemy mieć. No, ale szybko przeszedłem. Czerwona matka będzie atakować następnego. Nie idziemy tutaj. Chcę, nie chcę mieć zablokowanego. O, tu blok obrażeń. Ale mi odbił elegancko. Dumpy. Nie no, dzisiaj itemy eleganckie. Bóg z malina. O kurde, obrwałem.
Dawaj mi ją tutaj. Ja nim chyba już boss rush robiłem, ale... Ale to dwa itemy za darmo. Znaczy no, zależy co będzie drugie, no jak na razie jeden jest dobry. Czemu ja was nie mogę jeszcze? Świnio. Straciłem zdrówko przez ciebie, kasztanie. Gdzie jest mój koleżka? Idealnie tu. Siedem fal za nami. No ej, no przecież ja nic mi nie zrobiłeś. Nie dotknął mnie. Widzieliście. Kurde, trochę zdrowia straciłem. Nie fajnie. Od tego bossa najbardziej nie lubię chyba. Z takich tych początkowych. Nie, nie takich głównych. Ej! Te to no, strzała padają. Mam dwadzieścia obrażeń. Na Brimstone'ie. Z T K X-em i jeszcze I P K. Wybuch. Tylko jeszcze ten range by się przydał. Większy. Tu by range up mógł się trafić. O, range up to mógłby się trafić elegancko, no. Jakiś duży. Ej, dlaczego mnie spowolniło? A, chyba ten War to zrobił. No i co? Kasztanie. O, leczenie się i damage up. Lekki. Lekki, jeden trzydzieści. To jest normalnie zero trzy chyba. <laughs> Niezły lekki. Niezły lekki damage up. Yy. Tu już nie ma co latać po całym piętrze, bo nie ma treasure roomu ani nic. I też więcej obrażeń dostajemy, to już lepiej, lepiej nie kombinować. No ale no to trzeba też znaleźć drogę do walki z bossem. Mhm. O, Crow Space.
O, dobra. No ale no weźmiemy, nie mamy żadnego. A to nie, nie brałem nigdy, także można odblokować przynajmniej. Kurde, w Crow Space się trafiło i oczywiście z badziewnym itemem. O, ta książka teraz z tym range upem też by była fajna do wzięcia. Kurde no. Mam całkiem sporo kluczy. O. Dzięki. No weź no! Wyjście za darmożkę chociaż. Nie ma tutaj secret roomu? Ja wlazłem jeszcze w kolce. No tyle zdrowia stracić, to tylko ja potrafię tak szybko. Daj no mi zdrowie. Daj, bo mnie się należy. A tutaj to teraz to już nie chcę tego. Dobra, będziemy mieć większą szansę na Angel Room. To może się trafi, może przejdziemy wyżej. Curse of the Blind. I tak tutaj itemów nie ma. Kurde! Jera. O, zdrowie oddamy? O, to fajne, no. Dobra, naładujemy. Co za runa? Też jera. Naładujemy item. I pójdziemy jeszcze raz.
No i range up, no i dzięki. Dzięki, ziom. No niestety tu nie ma, a tu? Też nie. Szkoda. Ale już range się zaczyna robić fajny. I damage to już w, damage to już w ogóle. Nie mówię o damage'u nic. Tak, kozacki damage. A, bo ja się leczę przecież, no tak. O, tutaj jeszcze blok na obrażenia. A, strength i tak mi nic nie daje, bo mam Cricket's Heada przecież. No i mamy to. Idziemy na górę. Siup, siup, siup. Kło, o, ćwiartuszka się odblokowała. I zdrówko. Kurde, mucha ile zadaje. Jeszcze z tym hive mindem. O ja. Teraz by się fajnie... Tu chyba raczej itemów nie będzie żadnych nigdzie, chyba że w jakimś secret roomie może. O, w curse room. O kurde, sam sobie zadałem. W curse roomie jakimś. O, na przykład. Wskrzeszenie. Siup, siup. I prawie mamy full H P. O! Ale mi się nie chce iść do pracy dzisiaj. No nie, no kurde. Oszustwo to było. No i tak już nie mam bloku na obrażenia. Tak już nie mam. No ja tą truciznę będę miał większą szansę na, na, na zaaplikowanie. O, dawaj. Serio? <laughs> Znaczy możliwe, że to tak specjalnie jest, żeby tego paperclipa podniosę go tak na wszelki wypadek. Tam było coś niewidzialnego.
Dobra, pigu nie podnoszę, bo jeszcze mi zmniejszą. Co mi zmniejszą? E, Tearsy. Albo range'a. Dobra, mogliby też podnieść, no. Mogłyby, nie mogliby. No i chyba na tym będzie koniec, nie? Raczej The Chestu już nie będzie. Oj, dlaczego coś się takiego zrobiło? Pierwszy raz to przeszliśmy górą. The Chest się odblokuje? Nie. The Satanic Bible odblokowaliśmy. Dobra, dziękuję. Wrzucam ten odcinek zaraz. I życzę wam miłego dnia. Miłego piątku. Trzymajcie się. Bye.